Hej, witam na moim kanale, to jest Seat Ibiza. Zapraszam na prezentację. Seat Ibiza z 2021 roku. Samochód używany, któremu tak naprawdę nic nie brakuje. Mam porównanie do Seata, którego tutaj ostatnio Wam pokazywałem. I ta Ibiza w porównaniu do tamtego Seata to naprawdę krok, krok w przyszłość. Ten samochód wygląda lepiej z zewnątrz. Tak patrząc z profilu, to powiedziałbym, że wygląda na Audi tak naprawdę. Jest to również wersja FR. Tamta też była FR, ale tamto wnętrze było takie troszeczkę ubogie, bym powiedział. To troszeczkę inaczej wyglądało. Tutaj już czujemy taką nowoczesność w tym samochodzie. Może to jest też kwestia wersji, wyposażenia, ale ta Ibiza naprawdę robi robotę. I jakbym miał się zastanawiać między Leonem a Ibizą, to chyba wybrałbym Ibizę. Przód ogólnie jest taki lekko agresywny. Nawet jakby Audi A3 wyglądało w ten sposób, to byłoby naprawdę dobrze. Chociaż siedząc z przodu w tym samochodzie, to powiem Wam, że mam jakby wrażenie, że więcej miejsca jest w tym aucie z przodu niż w Audi A3, a wymiarami zewnętrznymi się zbytnio na pewno nie różnią. Teraz tak, koła, tak, felgi 18 i rozmiar opon 215 na 40. No całkiem fajna ta felga. Podoba mi się w ten sposób. Lusterka czarne. Brakuje tak naprawdę tutaj tylko dachu czarnego i byłoby idealnie. Tak, napis Ibiza, duże logo Seata i tyle. Tutaj oczywiście ten wydech to już jest, tak, to jest fejkowy wydech. Są tam zaślepki w środku, ale wizualnie wygląda to całkiem fajnie. Dobra, zacznę od bagażnika, tak jak zawsze. Tak wyglądają klucze. Nic specjalnego bym powiedział, ale okej, co mamy tutaj? Otwieranie samochodu, zamykanie samochodu i otwieranie bagażnika. Na setę jest tylko otwieranie, czyli odblokowanie zamka. Reszta już należy do naszych rąk. Otwieramy i zamykamy zapewne z lusterkami. Tak, lusterka się składają i te lusterka szybciej działają niż te w Seacie, który pokazywałem Wam ostatnio. Tam to działało z lekkim opóźnieniem. Dobra, zerkamy do bagażnika. Tak jak w MG, podnosimy znaczek, czy też naciskamy. I teraz tak, ilość litrów widzicie na swoich ekranach. Ja Wam pokażę, co znajdziecie w środku oraz wymiary tego bagażnika. Na pierwszy rzut oka bagażnik wygląda całkiem okazale, bym powiedział. Całkiem okazale. Fakt, że jest bardzo głęboki, przez to mamy wysoki próg załadunkowy. Mamy tutaj jedno podświetlenie z tej strony zwykłe, dwa haczyki, jeden haczyk, drugi haczyk. I teraz tak, podnosimy tą, o Boże, co to jest? To jest dziadostwo, zobaczcie, co to jest. Nie dość, że dziadostwo pod spodem, moje ulubione, ale jest miejsce na koło dojazdowe, czyli jest ok. No ale to tutaj to już jest dramat. To jest naprawdę dramat. No okej, taka kawałek szmaty nam rzucili i tyle. Bagażnik jest długi na, tak powiedzmy, tutaj z krawędzią tą górną, no to by było maksymalnie na 73 cm. Jest szeroki na 102 cm i wysokość do półki, czy też rolety, zależy jaki samochód, tu jest półeczka, czyli jest 54 cm, czy też są 54 cm. Zamykamy to łapiąc, mamy, zobaczcie, mamy tutaj uchwyt z jednej i z drugiej strony, czyli nie dyskryminują nikogo, że ktoś jest praworęczny lub leworęczny. Dobra, tyle w temacie bagażnika. Idziemy pod machę. Otwieramy maskę. Całkiem ciężką bym powiedział. Szukam patyka. Ok, patyk jest na dole. I teraz tak, pod maską akurat w tym egzemplarzu mamy tak, to jest tak Seat Ibiza 2022. A proszę, dziwnie, że 22, bo skoro jest 21, tak naprawdę jest rejestracja z 21. Ok, niech im będzie 22, ktoś tutaj się pomylił, zdecydowanie na tej kartce jest błąd. 1.0 TSI 95 FR, czyli 95 koni, FR wersja Sport, pięciodrzwiowy hatchback i cena u dealera 16 tysięcy, można powiedzieć, że 17 tysięcy, 17 tysięcy funtów. Dodatkowo macie tutaj 51,4 mpg. No to jest do zrobienia w tym akurat samochodzie. Mnóstwo miejsca wokół silnika, czyli ewentualny serwis, mechanicy będą tutaj mieć pole do popisu. Oby jak najrzadziej. Dobra, lecimy do środka. Dobra, sprawdzamy jak zwykle od klamek. Zobaczcie, mocowanie tej klamki, no ona się tak rusza, czyli to jest taki standard w VAG-u, jak już kiedyś mówiłem. Podobnie jest z tej strony, ale co najważniejsze, mamy tutaj mnóstwo miejsca na palce. Zobaczcie, naprawdę jest mnóstwo miejsca na palce, zarówno w długość, jak i w szerokość. Zobaczcie, ja tu zmieszczę bez problemu dwa palce, czyli to jest ok. Otwieramy i szybkie sprawdzenie drzwi. Górna część, twardy plastik, tu jest miękko. Podłokietnik, posłuchajcie tego. Słyszycie? Tutaj są może jakieś 2 mm pianki. Poza tym jest pod spodem bardzo twardo. Twardo na dole to nikogo nie dziwi. Całkiem pojemna przegroda, czy też kieszeń oraz miejsce na butelkę z wodą. Jeśli chodzi o fotele przednie, to te fotele są całkiem wygodne. I tutaj naprawdę nie mam zastrzeżeń. Tutaj mogłyby być troszeczkę szersze na wysokości barków. Ale tak, zagłówek jest bardzo, bardzo miękki. Tak, trzymanie boczne jest, powiedziałbym, że jest sztywne, ale naprawdę tutaj w tym fotelu robi to robotę. Tu jest bardzo miękko. Siedzenia Alcantara. No, tak mi się wydaje, że to jest Alcantara. <laughs> Poprawcie mnie w komentarzach, albo zwykły taki materiał. Tak czy inaczej jest ok, podoba mi się. Dobra, wchodzę do środka. Ok, słuchajcie, jestem wewnątrz Seata Ibizy i powiem Wam, że jestem naprawdę, naprawdę pod wrażeniem. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze jest tutaj mnóstwo miejsca. W porównaniu z Audi A3 to tutaj naprawdę jest tona miejsca. W ten sposób naprawdę mnóstwo miejsca wokół mnie. Z tyłu na pewno będzie miejsca mniej, no ale to jest problem wysokich kierowców, którzy Wszędzie, praktycznie w większości samochodów mają problem, aby usiąść za samym sobą. Zacznę może od widoczności, tak jak zawsze, czyli dla tych, którzy pierwszy raz oglądają mój kanał, zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału. Ja mam 1,93 m, przynajmniej w chwili obecnej. Dlaczego? O tym już kiedyś mówiłem. Niedługo będę miał znowu 1,91 m, ale nieważne, na chwilę obecną 1,93 m. Fotel kierowcy obniżony jest najniżej, a kamera będzie na wysokości moich oczu i tak ja to widzę. Zacznę od słupków A, które są bardzo wąskie, bardzo wąskie i też pomimo tego nachylenia tutaj pod takim kątem, one są całkiem daleko od mojej twarzy. To jest ok. Nie czuję się klaustrofobicznie w tym samochodzie. Widoczność do przodu jest znakomita. Tutaj to lusterko, na które zawsze narzekam w każdym samochodzie, tutaj jest wyjątkowo wysoko, ale co najważniejsze, ono jest wyjątkowo wąskie, zobaczcie. Długie, ale wąskie, przez to mamy tutaj o tyle przestrzeni. To jest ok. Lusterka boczne, tu mam problem z tymi lusterkami. Dlaczego? Dlatego, że one są designersko ładnie wykonane, ale niestety to ścięcie tutaj w tym miejscu ogranicza nam troszeczkę widoczność. Zobaczcie, jakby one na dole były takiej szerokości jak na górze, to widziałbym znacznie więcej. I to ktoś by powiedział, że to nie ma znaczenia, ale naprawdę te 1,5 centymetra, tak mi się wydaje, zrobiłoby naprawdę robotę. Jeśli chodzi o samo o, jeszcze zerknijmy do tyłu, to tak wygląda. O, no nie jest źle, nie jest najgorzej. Szerokie słupki C i jakaś tam szybka na samej górze, czy też okienko, które doświetla nam to ciemne, ciemne wnętrze. Tutaj na górze mamy całe podszybie jest wykonane z takiego gumowego materiału, który się tutaj ładnie ugina pod palcami. Zobaczcie, to się nawet odkształca, ale naprawdę jest to fajnie wykonane. To mi się tutaj podoba. Okrągłe tuby, czyli nawiewy w tubach, po bokach, tak jak w Audi A3, przynajmniej którejś tam wcześniejszej generacji. Tutaj już jest inaczej, do tego zaraz wrócę. Kierownica multifunkcjonalna, z niej wszystko sobie ustawimy. To mi się tutaj podoba. Kawałek aluminium, właściwie plastikowego aluminium tutaj, również tutaj. To jest nawet zimne, ale to nie, to jest plastik. Kierownica jest wykonana z takiego przyjemnego materiału. Naprawdę rzadko się zdarza, żebym chwalił kierownicę, ale ta kierownica jest naprawdę mega przyjemna w dotyku. To mi się tutaj w tym samochodzie podoba. W temacie miejsca, zobaczcie. Zajmuję prawidłową pozycję za kierownicą i teraz tak, z tej strony mam, powiedziałbym, że wystarczającą ilość miejsca. Pomimo tego, że ten tunel środkowy jest tak dziwnie wyprofilowany, to jednak mam miejsce, dlatego że ten twardy plastik spotyka mój mięsień z łydki, a nie spotyka kości w kolanie, czyli to jest ok. Z tej strony również. Nad głową mam powyżej 7 palców, 7, a nawet bym powiedział 8 palców, to jest naprawdę wystarczająco i to mi się tutaj podoba. Tak, odpalę może ten samochód. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Mamy wirtualne zegary, które są również git.
Zobaczcie. O, tutaj low pressure, ale to nie mój problem. Ok, welcome user, ok, starting navigation. Tu musimy chwilę poczekać. Tutaj to audio też się troszeczkę gubi, bo był przed chwilą podłączony telefon. Okay, nawigację również możemy mieć zarówno tutaj, jak i tutaj, ale zobaczcie, to troszeczkę długo, długo, długo trwa. Ok, i tu mamy kilka opcji tej nawigacji. Zobaczcie, możemy ją oglądać w ten sposób, jak była przed chwilą. O, w ten sposób z zegarami, bądź też w ten sposób z danymi po bokach. No, jest ok, bym powiedział. Tutaj ten system multimedialny w tej całkiem sporej ramce stwarza wrażenie takiego dużego, dużego ekranu, który tak naprawdę nie jest zbyt duży, ale jest wystarczający. Pod spodem mamy nawiewy, mamy panel klimatyzacji, który jest praktycznie taki sam w każdym jednym Seacie. Półeczka na dole, która może być już zarówno, podejrzewam, ładowarką indukcyjną. Mamy tutaj dwa gniazda USB typu C, manualna skrzynia pięciobiegowa, tryby jazdy, sport, indywidualny, eko i normalny. Co dalej, co dalej? Tu mamy zaślepki, czyli dodatkowe funkcje, które akurat nie są dostępne w tym modelu. Duża wajcha, czy też duży hamulec ręczny. On też tutaj, zobaczcie, jest obszyty tak samo jak siedzenia, czy też fotele. To mi się podoba. Brakuje tak naprawdę tej nici tylko tutaj, w tym miejscu i byłoby już naprawdę idealnie. Dwa miejsca na napój, mała przegroda, mały, mały schowek powiedzmy na klucze, gniazdo 12 V i oczywiście brak podłokietnika. Uwielbiam to, po prostu to uwielbiam. Rozumiem jeszcze, też tego nie rozumiem, mały samochód bez podłokietnika, tak już, ja już to będę klepał chyba przy każdym samochodzie. Podłokietnik w hurcie takiego producenta może by kosztował 5 funtów. Ja za swój dam 20 funtów do IQ w detalu i powiem Wam, że naprawdę to nie jest majątek. Nie wiem, dlaczego robią takie dziadostwo, że brakuje tutaj podłokietnika. No tu aż się prosi o ten podłokietnik. Niestety go nie ma. Idźmy dalej. Schowek przed pasażerem. Całkiem pojemny, bym powiedział. Zrobiony z takiego, jakby cienkiego plastiku. Tak to tutaj wygląda. Taki ala tutaj taki wzór, ala skóra. Oczywiście to jest plastik. Spasowanie elementów. No właśnie, brzmi, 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 wydaje dźwięk. Tutaj konsola środkowa, czy też tunel delikatnie pracuje w prawo i w lewo, ale nie wydaje żadnego dźwięku. Tutaj o, to pracuje, to też pracuje. No dobra, patrząc na górę, daszki przeciwsłoneczne, bez podświetlenia, brak jakiegokolwiek schowka na okulary. Dramat. Nie rozumiem tego, dlaczego tego nie ma. Tutaj również ta sama historia.
No i te fotele jeszcze, powiem Wam, że naprawdę mega, mega wygodnie siedzi się w tych fotelach. Doceniam to trzymanie boczne, pomimo tego, że nie jestem jakiś tam szeroki w plecach, to jednak bardzo dobrze mi się siedzi w tych fotelach i podejrzewam, że nawet na dłuższą jazdę te fotele mogłyby być, czy też są bardzo, bardzo wygodne. Sprawdźmy jeszcze kamerę cofania, której chyba w tym modelu nie ma. No nie, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nie ma czujników, nie ma kamer, czyli tutaj taka tania wersja. Ok, poza tym chyba omówiłem wszystko, jeśli chodzi o wnętrze tego samochodu z przodu. Idziemy do tyłu. Dobra, słuchajcie, jestem z tyłu i teraz tak, w temacie drzwi. Tylne drzwi wykonane są w całości z twardego plastiku. Tu jest wszędzie twardo. Myślałem, że skoro jest dużo, czy też wystarczająco dużo miejsca z przodu, to z tyłu będzie problem. Będzie bardzo ciasno, nie będę mógł tutaj wejść swobodnie, ale o dziwo wszedłem tutaj bez żadnego problemu. Zobaczcie. Ok, może nie ma miejsca na nogi tak wystarczająco, wystarczająco dużo, dlatego że no, siedząc sam za sobą, sytuacja wygląda w ten sposób. Tutaj jest ładnie miękko przede mną, ale powiem Wam, że w ten sposób mógłbym podróżować kilka tam kilometrów, dajmy na to, czy też kilkanaście kilometrów. Nie ma tragedii, na stopy jest wystarczająco dużo miejsca, pomimo tego, że fotel jest obniżony najniżej. Nad głową. Nad głową mam tak na dwa palce w ten sposób. Dwa palce w ten sposób nad moją głową to jest, bym powiedział, że jest całkiem, całkiem ok i naprawdę jest sporo, sporo miejsca. Pomimo tego, że ta kanapa jest tak przeznaczona, bądźmy szczerzy, na dwie dorosłe osoby, bądź też ewentualnie na jakieś takie bardzo, bardzo cienkie, o takie cienkie dziecko i dwie węższe dorosłe osoby. No a tak poza tym, no to całkiem fajna fura. No zobaczcie, no przód fajnie wygląda, tył dobrze wygląda. Nie mam tutaj żadnych haczyków, żadnych uchwytów, chociaż te uchwyty tak naprawdę do niczego nie są potrzebne, no ale to jako dekoracja, nie mamy też żadnego dodatkowego podświetlenia, nie ma też żadnego podłokietnika, no niestety nie ma tutaj podłokietnika. Tunel jest wysoki, tutaj ten środkowy, dwie kieszenie i czyli jeżeli macie jakiś napój, no to tylko i wyłącznie tutaj o w te przegrody ładować, bo niczego innego nie znajdziecie. Tutaj macie jeszcze o coś takiego, takie miejsce na podłokietnik. Dobra, słuchajcie, i to tyle w temacie Seata Ibizy. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o takim samochodzie, czy chcielibyście jeździć takim samochodem, bo ja osobiście, gdybym miał szukać samochodu w tej klasie, w tej cenie, to chyba bym spojrzał w stronę Ibizy, ponieważ ten samochód podobał mi się zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz, a przednie fotele są na tyle komfortowe, że bez problemu odnalazłbym się w nich podczas jazdy. Także z tyłu jest wystarczająco dużo miejsca i jest bardzo, bardzo wygodnie dla członków rodziny, znajomych i tak dalej. Tak więc już standardowo i tradycyjnie, jak zwykle zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Ja już się z Wami żegnam, dziękuję za uwagę, dbajcie o siebie i Wasze cztery kółka.